Biorę na warsztat gotową polimerową gładź szpachlową Raptor firmy Franspol. Przed naciąganiem czas na sprawdzenie jakości podłoża. Zwilżymy fragment ściany wodą. Jeżeli ściana zmienia gwałtownie swój kolor, w tym momencie wiemy, że musimy gruntować. No i musimy. Użyjemy do tego gruntu Royal, który zmieni nam chłonność tej ściany, umożliwi także dłuższy otwarty czas pracy z gładzią. Gładź szpachlowa jest tiksotropowa. To trudne słowo, tiksotropowość, oznacza, że bez przemieszania możemy nabrać tej masy bezpośrednio na packę i ona nie będzie spływała. Czyli zachowuje się jak standardowa, zwykła masa. Natomiast jeżeli ją przemieszamy, masa się upłynnia. Co prawda nie jest tak rzadka jak farba, ale możemy ją nakładać dzięki temu na ścianę za pomocą wałka lub za pomocą agregatu. Żeby przygotować masę pod nakładanie ją wałkiem, musimy rozmieszać dokładnie zawartość opakowania. Do nałożenia użyjemy specjalny wałek do nakładania gładzi. Wystarczy go maczać bezpośrednio w wiadrze i rozprowadzamy bezpośrednio na ścianie równymi ruchami, tak żeby gładź była równomiernie rozprowadzona w tej samej grubości na całej powierzchni. Gładź nakładamy w grubości od jednego do trzech milimetrów w zależności od jej równości. Jednorazowo powinniśmy nałożyć nie więcej niż dziesięć metrów kwadratowych. Ważnymi cechami, które posiada gładź Raptor, jest to, że po pierwsze umożliwia pracę w systemie mokre na mokre, czyli nakładamy drugą warstwę jeszcze na niewyschniętą pierwszą warstwę gładzi. Praktycznie po około pół godziny do godziny możemy nakładać już drugą warstwę. Oraz drugi parametr to to, że możemy mniejsze płaszczyzny wygładzać bez szlifowania. Wystarczy wziąć specjalną gąbkową pacę i na mokro przetrzeć wierzchnią warstwę i wygładzić ścianę na gotowo. Czekamy na wyschnięcie gładzi i możemy już ją docierać. Ja użyłem do wygładzenia narzędzia o szerokości osiemdziesiąt centymetrów, dzięki temu mogę uzyskać bardzo dobrą jakość gładzi.
Nakładanie agregatem pozwala nam na nałożenie równomiernej warstwy w bardzo łatwy sposób. Musimy rękę prowadzić równolegle do ściany i w równym tempie. Natryskuję gładź od razu na całą ścianę, ponieważ zmniejszyliśmy jej chłonność i praca idzie dość szybko, więc spokojnie sobie poradzę z wygładzeniem tego, zanim gładź zacznie wiązać. Po około pół godziny natryskuję drugą warstwę, wygładzam i w tym momencie ścianę mamy przygotowaną do docierania. Gładź, którą położyłem wczoraj, jest już wyschnięta. Kiedy ją docieram, nie jest zbyt miękka, więc nie jest wcale łatwo przetrzeć się przez nią. Z drugiej strony jest na tyle miękka, że dość łatwo ścieram wszelkiego rodzaju niedoskonałości. Pył nie unosi się w powietrzu. Od razu opada po płaszczyźnie ściany na podłogę. Jeśli ścianę docieraliśmy, musimy ją teraz zagruntować. Jeśli wykańczaliśmy ją za pomocą gąbkowania, ściana już jest od razu gotowa, bez gruntowania do malowania i możemy je pomalować farbami, które są też w systemie firmy Franspol, farbami na przykład Extra Matte lub z serii Reflex. Nie chcę być tutaj zbyt przychylny dla firmy Franspol, ale niestety no, gładź jest świetna. Podoba mi się to, że mogę jedną gładź wykorzystać w różnorodny sposób. Mogę ją nałożyć bezpośrednio z wiadra, bez mieszania. Z drugiej strony mogę ją upłynnić i nałożyć ją na ścianę wałkiem. Dzięki nakładaniu gładzi wałkiem zwiększyłem tempo trzykrotnie w stosunku do nakładania tradycyjnego. Ścianę dwanaście metrów wykończyłem tak w około dziesięć dwanaście minut. Mogę ją użyć do agregatu, a nawet jeżeli już ją upłynnię, to odstawiając na dwanaście godzin, znowu wracają jej właściwości i staje się na nowo y, gęsta. Podsumowując, nie znalazłem żadnej słabej strony tej gładzi.